W sumie, jeśli by tak o tym pomyśleć, to zegar to tak naprawdę trzy zagnieżdżone w sobie pętle. Coś w tym jest. A w dzisiejszym odcinku MVP i powtórka z premortem. Czas zacząć. Cześć, nazywam się Maciej Wyrodek, a to jest ITea Morning na 18 maja 2023. Chciałem powiedzieć 2029, ale no to jeszcze długie lata przed nami. ITea Morning to jest seria, w której omawiam ciekawe artykuły ze świata IT, jeden techniczny i jeden miękki. W poprzednim odcinku strasznie dużo czasu nam zeszło na artykuł techniczny i tak naprawdę artykuł miękki został potraktowany po łebkach i sam nie do końca byłem zadowolony z wyników tego wszystkiego, więc zrobiłem ankietę, która jeszcze wisi na YouTubie, gdzie zapytałem się, przepraszam chwilę, gdzie zapytałem się was o to, czy w takim wypadku powinienem po prostu, jeśli już widzę, że długo przekroczę te 10 minut, odpuścić materiał i przesunąć go na następny dzień. Póki co głosy są na tak, ankieta jeszcze jest otwarta i pewno jeszcze będę zbierał jakieś tam wyniki w niej przez parę dni, ale stwierdziłem, że w takim wypadku zrobimy dzisiaj powtórkę z tego artykułu, żeby mu się lepiej przyjrzeć. Lecz nim do tego dojdziemy, zaczniemy od naszego pierwszego artykułu, który jest taki półtechniczny, bo porusza dyskusję o tym, kim jest najbardziej wartościowy programista, MVP. MVP jest to skrót, który moim zdaniem jest bardzo trudny, nie tyle trudny, jest bardzo mocno obciążony. Po pierwsze ma właśnie Most Valuable Programmer, za którym kryje się parę rzeczy, bo na przykład wiele firm ma jakieś swoje programy MVP. Objectivity na długo zanim ja przeszedłem miało taki program, w momencie gdy ja byłem już on nie istniał. Microsoft ma program MVP, gdzie jak tak rozmawiam z ludźmi z wewnątrz, to obecnie uważają, że ten program dużo na wartości stracił, bo przyjmują za dużo ludzi, ale no też się rozrośli, więc może do tego muszą. I MVP ma drugie znaczenie, które jest właśnie Minimum Viable Product, czyli po prostu robimy coś takiego minimalnego na start. Więc jest to bardzo ciężki skrót, bo ma wiele znaczeń. I autor opowiada tutaj o swoich przemyśleniach związanych z MVP, co to jest dla niego MVP w wypadku programisty i mówi trochę takich swoich anegdot życia. Louis przyszedł i właśnie na mnie patrzy. Dla osób, które nie wiedzą, Louis to mój pies. Nie będę go dzisiaj stresował i podnosił, żeby wam pokazać. No i przyznam się szczerze, bardzo mnie zainteresowała jego pierwsza historia. Nie przejdziemy sobie przez cały artykuł, bo znowu byśmy mieli 10 minut na jednym artykule. No więc jego pierwsza historia jest, kiedy zaczynał swoje przygody w programowaniu, jak stracił bardzo dużo czasu, robiąc pewne optymalizacje w PHP.
Były to czasy, gdy pewne rzeczy jeszcze nie istniały, gdy po prostu programowanie w dużej mierze się może zaczynało, to jest przesada, ale no on jeszcze dużo rzeczy nie wiedział. W sensie nie jestem pewien, czy on był wtedy juniorem. Ja tak z tego co rozumiem, to nie do końca był juniorem, że już był wtedy takim bardziej regularnym, jak nie seniorem. I poświęcił w ramach eksperymentu czas, żeby zoptymalizować wydajność PHP na różne takie dosłownie mikrooptymalizacje. Jedną z takich mikrooptymalizacji, co robił, to właśnie zamieniał podwójne cudzysłów na apostrofy, bo jak się okazuje, PHP inaczej to przetwarza i przez to to powoduje, że on potrafi być 11% szybszy. Nie wiem, czy to jest dalej kwestia, czy to jest teraz już nieprawda, ale no on to zrobił i wystawił wielki pull request, który jakiś senior reviewował. Senior właśnie ładnie dał mu do zrozumienia, że tak naprawdę tak duże zmiany raczej powinny być przegadane wcześniej, zanim w ogóle się za nie weźmie do roboty. I no, senior tak ogólnie dość grzecznie był, dał mu do zrozumienia, że nie jest z tego zadowolony, że tak to zrobił. I też, co się autor to zaznacza, że senior przyjął pewne założenie, że przynajmniej on użył jakiegoś automatycznego formatera, żeby te rzeczy zrobił, bo przecież nikt przy zdrowym umyśle by tego nie zrobił ręcznie. Oczywiście autor to zrobił ręcznie i jak najbardziej go rozumiem. Też mi się zdarzyło parokrotnie w takich wypadkach takie rzeczy robić ręcznie. Z jednej strony, żeby się trochę pouczyć, zapoznać się tych plików, plus czasami taki fine tuning ma coś takiego w sobie kojącego, jak to się robi ręcznie, ale z drugiej strony z perspektywy firmy to jest faktycznie strata czasu. No, przyznam się szczerze, nie jestem pewien, czy autoformaty to jedyne opcje. Ja bym się też zastanawiał, czy na przykład po prostu zwykły ten Ctrl F, Ctrl H, żeby zrobić replace, by nie zadziałało. No i autor jeszcze ma jakieś takie swoje przemyślenia związane z tym, czy po prostu faktycznie programista wierzył, że on to zrobił autoformaterem, czy to po prostu dawał mu ten benefit of the doubt. Autor później wchodzi jeszcze w dyskusję, którą chciałem poruszyć, a mianowicie kod względem wartości. Autor zaznacza coś, co moim zdaniem jest bardzo istotne i wiele osób o tym zapomina. Kod nie ma żadnej wartości. Kod sobie to są po prostu same problemy i trzeba o tym pamiętać, że tak naprawdę kod jest naszym ścieżką do rozwiązania problemu. My mamy jakiś problem do rozwiązania, jakąś wartość do przyniesienia i jednym z rozwiązań, które stosujemy, jest kod. I to nie zawsze musi być takie rozwiązanie kodowe. Czasami może się okazać, że mamy lepsze rozwiązania, opcje do zrobienia poza kodem, ale no trzeba nas dopuścić także do myślenia o tych rozwiązaniach. Ale ogólnie się z nim zgadzam. My nie jesteśmy wartościowi dlatego, że potrafimy pisać kod, tylko że po prostu potrafimy rozwiązywać te problemy. I kod jest właśnie takim rozwiązaniem tego problemu. Ja tak trochę się rozbijam o to, że W momencie, w którym odcinamy się od tych rozwiązywania problemów i przechodzimy tylko, żeby pisać kod, to tak naprawdę nasza wartość drastycznie spada, tak jak myślę o tej perspektywie. Autor tutaj właśnie też zaznaczał, że żeby nie celować, żeby być najlepszym programistą, bo nikt się nie, bo nie, bo ile jest ludzi, których definicji ile jest najlepszym programistą, ale żeby po prostu być lepszym niż jesteśmy, żeby ciągle dążyć do tego usprawniania. Jest jeszcze jego wiele przemyśleń tutaj, warto się nimi zapoznać, ale my już w nie nie będziemy wchodzić, bo to, co chciałem poruszyć, to są dwa tematy i przechodzimy do naszego artykułu, który ma swoją repetę, czyli pre-mortemy. Tak jak powiedziałem wcześniej, w poprzednim odcinku uważam, że pre-mortemy to jest trochę inne podejście do risk stormingu. Mają za zadanie zapobiec temu samemu, czyli przyjrzeniu się naszym ryzyk i po prostu zabezpieczeniu się nimi. Ja przyznam się szczerze, kiedy myślałem o premortemach, gdy ja usłyszałem nazwę, w mojej głowie urodził się od razu pomysł, że po prostu jest to jakiś sposób, by efektownie wykorzystać wiedzę zdobytą z postmortemu, żeby na przykład jakoś zagregować sobie tę wiedzę z postmortemów i po prostu patrząc na postmortemy, które są aplikowalne do projektów w naszej sytuacji, po prostu jakoś się do tego przygotować. No niestety to nie jest to. I ogólnie ma autor parę pomysłów, bo tak naprawdę chodzi o to, żeby tutaj startując projekt, zabezpieczyć się na jego ryzyka. Pierwsza rzecz zaczyna od setupowania sceny i tutaj mówi o tym, że tak naprawdę on bardzo często lubi zbudować po prostu taką jakąś kolorową sytuację, że na przykład jest 20 sierpnia i produkt, który mieliśmy, który przygotowujemy, właśnie minęło nasze okno, żeby być pierwszym. Ktoś inny właśnie wydał bardzo podobny projekt i on jest wszędzie w newsach teraz, więc nie będziemy już first to market. I następnie zaczyna się dyskusja takich brainstormingów, co może pójść źle, jak to rozwiązywać. Następnie autor robi to, co już mówiliśmy, że po prostu te brainstormingi. O, może jeszcze wrócę tak. Coś takiego podobnego Beren, jak pokazywał risk storming, on często robił już po risk stormingu, że jak w momencie, jak wybraliśmy, co jest dla nas ważne, co dla nas nie jest ważne, po risk storming zaczyna się od tego, że ustalamy aspekty jakości, jakie dla nas są najważniejsze. I w momencie, gdy to się skończyło, Beren lubił odegrać taką scenkę w momencie, że po prostu patrzył, co wybraliśmy za ważne i jeśli jakiś tam aspekt był pominięty, bo musieliśmy zawsze coś pominąć, to on robił sytuację, jak sobie poradzimy, gdy to nagle nas uderzy. Więc to mi się wydaje takie podobne podejście. Następnie, ale też tutaj właśnie jest też coś takiego jak brainstorming what goes wrong.
I to jest praktycznie takie same jak w wypadku risk stormingu, bo w risk stormingu jak wybieraliśmy te nasze 6 aspektów jakości, do każdego wybieraliśmy ryzyka, którego pokazują. Że staraliśmy się, żeby było przynajmniej jakieś 3 ryzyka do każdej kartki. I to jest bardzo podobne do tego brainstormingu, co może pójść źle. Wydaje mi się, że w tym wypadku risk storming robi to trochę lepiej, bo tam przez to, że mamy aspekt jakości, do którego próbujemy wymyślić jakieś ryzyka, mamy już trochę zrobiony jakiś szablon, co możemy zrobić. Następnie oczywiście już jak mamy te ryzyka, autorzy tutaj próbują je zmapować. I wchodzimy na to, że właśnie mamy takim trochę pseudomacierz Eisenhowera, że mamy osie właśnie jak bardzo prawdopodobne, jak mało prawdopodobne, jak szeroki impact, jak bardzo istotny jest ten impact. I oczywiście na bazie tego możemy podejść parę rzeczy, że są ryzyka, które po prostu mają niskie prawdopodobieństwo, niskie ryzyko, no to trzeba się po prostu tym pogodzić. Nigdy wszystkiego nie naprawimy. Inne rzeczy mają na przykład, mogą mieć wysokie prawdopodobieństwo, ale mają właśnie niski impact. To możemy na przykład przekazać gdzieś odpowiedzialność za to, żeby ktoś inny się tym zaopiekował na jakieś inne firmy, narzędzia zewnętrzne. Mamy jakieś rzeczy, które mogą mieć wysokie konsekwencje, ale mały impact, no to już po prostu też trzeba się jakoś do tego przygotować. I najważniejsze, wysoki impact, wysokie prawdopodobieństwo, no na to musimy mieć już budowane plany, a najlepiej zrobić wszystko, żeby do nich nie doszło. No i na zakończenie po prostu rozpisujemy nasze akcje. Wydaje mi się, że to jest taki framework bardziej uproszczony, ma trochę inne perspektywy tego spojrzenia. Może być krótszy w działaniu, może się go szybciej przygotować niż risk storming. Ja nie widzę wartości jego jako narzędzie w moim, jakby to powiedzieć, portfolio. Wydaje mi się, że wszystko, co bym był w stanie ugrać tym premortemami, jestem w stanie ugryć risk stormingiem. Co mi przypomina, może to jest czas, żebyśmy wrócili i zrobili sobie kolejną rundkę o dyskusji o risk stormingu, bo o tym narzędziu nie rozmawialiśmy już dość dawno. No i znowu wyszliśmy ponad czas. Czas podsumować. W dzisiejszym odcinku popatrzyliśmy sobie na MVP i zrobiliśmy sobie powtórkę z premortemów. Jeszcze raz dziękuję za feedback, jaki daliście w ankiecie i nie widzimy się jutro. Jutro odcinka nie ma. Widzimy się w poniedziałek. Do zobaczenia.